Ale wiesz, co było w tym wszystkim najgorsze? Że jak leżałam w tej cholernej skrzyni i słyszałam, jak zasypuję ją ziemią i wiedziałam, że muszę tam umrzeć sama, to myślałam tylko o jednym. Żeby jeszcze raz, ostatni raz przytulić moje dzieci i powiedzieć im, jak bardzo są dla mnie ważni. Viking, tak bardzo się bałam. Tak cholernie się bałam, że już ich więcej nie zobaczę.
Dorwiemy go. Masz na to moje słowo. Już będziesz mogła spać spokojnie.